Na przestrzeni wszystkich konfliktów zbrojnych w historii, wynikiem naszego intelektu powstały naprawdę bardzo dziwne i groteskowe bronie, większość z dość mizernymi wynikami. Tak jest w przypadku dzisiejszym, prawdopodobnie słyszałeś o wielu z tych groteskowych broni, ale jestem pewien, że nie słyszałeś o tej. Dzisiaj porozmawiamy o tak kontrowersyjnej bombie gay. Bombie, która miała na celu przekształcenie swoich celów męskich w mężczyzn, którzy szukali innych osób tej samej płci. Na polu bitwy wystarczy nacisnąć jeden przycisk. Niewątpliwie jeden z najciekawszych, najdziwniejszych i najbardziej niezwykłych projektów przeprowadzonych przez Stany Zjednoczone. Prawdopodobnie pomyślisz, że to broń, która została stworzona dość dawno temu, być może podczas II wojny światowej, ale jej rozwój został zaproponowany dopiero w 1994 roku przez Laboratorium Wright, należące do Sił Powietrznych Stany Zjednoczone Ameryki. Trzystronicowa propozycja została przedstawiona jako pokojowe rozwiązanie każdego konfliktu zbrojnego. Propozycja nosiła tytuł Identyfikacja substancji chemicznych, drażniących, irytujących i nieśmiertelnych. Ta propozycja prosiła o 7 punktów, 2 miliony dolarów, które miałyby być przekazane laboratorium w ciągu 6 lat na stworzenie grupy różnych broni nieśmiertelnych, gdzie wyróżniała się wspomniana bomba, która powodowała u wrogów ostry przypadek atrakcji do swoich rówieśników. Celem tego było, że jeśli żołnierze nie mogliby oprzeć się bardzo bliskim relacjom ze swoimi towarzyszami, nie byliby w stanie walczyć. Zdecydowanie nie. Poza tym żołnierze pod wpływem byliby mniej skuteczni. Bomba G miała być bombą chemiczną zawierającą potężny afrodyzjak chemiczny, która wywołałaby niekontrolowaną chęć nawiązania intymnych relacji z każdym, kto jest w pobliżu. Propozycja oczywiście była klasyfikowana, jednak została uzyskana przez projekt Social, organizację przeciwdziałającą broni chemicznej i biologicznej. W ramach projektu stworzono również różne rodzaje broni nieśmiertelnych, takie jak bomby powodujące niekontrolowane wzdęcia, a także przyciągające pobliskie owady. Wśród innych, nieśmiertelnych, dość nieprzyjemnych broni, które spowodowałyby duże zniszczenia w szeregach wroga. Ale najbardziej godne uwagi, oczywiście, było wspomniane wcześniej G-bomba, która sprawiała, że ofiary były dla siebie nieodparte. G-bomba nigdy nie została bezpośrednio wyprodukowana, ponieważ nie udało się znaleźć substancji chemicznej, która naprawdę powodowałaby takie skutki tak nagle. Więc pozostało to tylko dziwnym konceptem na papierze, a w rzeczywistości wiele z tych broni nigdy nawet nie wyszło poza papier. Ale w 2001 roku, po wycieku informacji o projekcie przez Sunshine Project i wywołaniu wielkiego zamieszania na szczeblu krajowym, ponieważ Pentagon naprawdę poważnie rozważał stworzenie tak dziwnej broni, postanowili wydać oświadczenie na ten temat. Pierwszy cytuję: Departament Obrony jest zobowiązany do identyfikowania, badania i rozwijania nieśmiertelnych broni, które wspierają naszych mundurowych. Bomba G była rozważana do rzeczywistego wykonania, a to nie przypadek, że została zrobiona w latach 90.
W tamtym czasie była bardzo poważna dyskusja na temat tego, czy powinno się zezwolić na homoseksualizm w Armii Stanów Zjednoczonych, ponieważ była uważana za całkowicie niekompatybilną z koncepcją żołnierza jako takiego. Więc kiedy propozycja Laboratorium Wright dotarła do Pentagonu, pomysł sprawienia, żeby wrogowie żołnierze mieli te tendencje, mógł wydawać się bardzo atrakcyjny dla amerykańskich wojskowych z tamtego czasu? Naukowcy z Laboratorium Wright nie osiągnęli niczego swoim dziwnym konceptem. Spowodowali jednak duże wgniecenie w kulturę popularną i mieli duży zasięg medialny tam. W latach 2000, nawet w 2007 roku przyznano im Nagrodę Ig Nobla. Nagrody Ig Nobla są parodią nagród Nobla i doceniają badania naukowe, które najpierw sprawiają, że ludzie się śmieją, a potem zastanawiają się nad nimi. Twórcy bomby G nie pojawili się, aby odebrać nagrodę, więc wiesz już, żołnierzu, bądź ostrożny, kiedy stawiasz czoła amerykańskim siłom powietrznym, bo może zacząć cię przyciągać do twoich towarzyszy. Dzięki za obejrzenie filmu. Do następnego razu. Cześć.